To co, nagrywamy wstęp?
Tak, no usiądziemy sobie tutaj. Poczekaj, ja ci przesunę trochę leżankę.
O, ile ty masz energii z rana.
I siadamy. Och!
Co, gorące?
Ała, ała, jak mnie oparzyło. Poczekaj sekundę, może to przewrócę na drugą, na drugą stronę.
O, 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 o. To przewróć jeszcze mój.
Dupę mi przypaliło.
Chyba kosteczki. O. No teraz elegancko.
A ty mnie nagrywasz od samego początku.
Wiadomo, ja cię cały czas nagrywam.
Kochani, dzień dobry, witamy was serdecznie w kolejnym vlogmasie na naszym kanale. My co prawda mieliśmy zrobić sobie dzisiaj przerwę od nagrywania, ale stwierdziliśmy, że jest tak cudowna pogoda. Dzisiaj delikatnie słońce jest za chmurami, można to tak powiedzieć, no nie do końca, no bo świeci, razi i nagrzewa wszystko bardzo.
Można.
Nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie zabrali ze sobą ozdób świątecznych. Z racji tego, że panuje vlogmas, trwa vlogmas, będziemy dekorowali naszą willę na Malediwach. Zabraliśmy ozdoby, zabraliśmy choinkę, lampki, różnego rodzaju akcesoria. Nie jest oczywiście tego jakoś niesamowicie dużo, ale musi być duch świąt razem z nami. Także co, ja już nie przedłużam, serdecznie Was zapraszam do spędzenia tego dnia z nami. Przemysła, vlogmas na Malediwach, czas start!
Ja tylko chciałem wtrącić, że rezerwując ten wyjazd, a w zasadzie dzień przed, przed wylotem, nie wiedzieliśmy, czy w zasadzie będzie tutaj świąteczny, czy nie. I połowę um, tego pustego miejsca w walizkach e, przeznaczyliśmy na to, aby zabrać ze sobą świąteczne jakieś dekoracje, więc...
Co prawda myśleliśmy, że tutaj cokolwiek będzie, na ten moment jeszcze nie, ale dwudziestego grudnia o godzinie osiemnastej ruszają oświetlenia świąteczne na całej wyspie, także na pewno Wam to pokażemy.
Tak.
Tak się naładowałem pozytywną energią, że teraz aż oklapłem, więc kochani, witamy Was na Malediwach w kolejnym, trzynastym już vlogmasie. dwunasty, trzynasty.
Trzynasty.
Po dwunastce zazwyczaj jest trzynastka, także kochani, bądźcie koniecznie z nami i zostawcie subskrypcję mojego kanału, ponieważ dążymy do czterdziestu tysięcy, no i już jest naprawdę niedaleko, także dziękuję Wam za to wszystko i widzimy się już za moment.
Te skarpety powinniście już doskonale znać i pamiętać z vlogmasów w górach. Zabraliśmy je ze sobą i w zasadzie miały one spocząć w magazynie i czekać na swoją premierę w następnym roku, ale zobaczcie, jednak będą miały swoją premierę na Malediwach. I tutaj zabraliśmy ze sobą jedną z choinek. Nie wiem, co się z nią stało, chyba się troszkę Wygięła w transporcie, zaraz będziemy musieli ją naprostować, więc udekorujemy też choinkę w te przepiękne mini lampeczki, które zabraliśmy ze sobą, oczywiście z akcentów świątecznych. Nie mogło również zabraknąć świecy zapachowej, która pachnie obłędnie, nawet nie będąc...
Vlogmas! Vlogmas! Uuu!
Co?
Przemysław, mam nadzieję, że nie wkręci mi włosów tej resztki.
<laughs> Tylko ty nie za... Ty nie...
Uuu!
O. Ty nie zarwij łóżka, bo nie będziemy mieli gdzie spać.
Przemysław, tutaj wiesz, jest tyle domków do wyboru, że zaraz nas gdzieś przeniosą.
Może, ubie... Może ubierz skarpeteczki. Idziesz?
Idę, idę, muszę wziąć sprzęt.
I co udało ci się załatwić?
Mam tutaj zestaw małego szwacza. Dzień dobry, kochani, po raz drugi. Będziemy zaraz dekorowali naszą willę. Przemysław, czy ty pokazałeś, jak tutaj jest cudownie?
Czekaj, bo na razie, na razie to nawet ap- aparat nie chce cię wyostrzyć.
Poczekaj. Moment, moment.
Zestaw MacGyvera.
Tyrym, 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 tyrym.
Słuchajcie, będziemy skarpety mocować na pinesko, zszywaczo, agrafki.
Tyryryrym.
Uuu.
Tyrym. Przemysław, ja mam nadzieję, że to ja wbiję tutaj, bo nie mam nic.
Ale ty, ty, ty idealnie dzisiaj wyglądasz jak taka różowa pantera.
O, rzeczywiście. Teraz robimy tutaj ujęcie. O. Moment.
Co ci nie pasuje?
Nie no, weź to wbij. Dekoracja numer jeden.
Ale to wiesz co, to przypnij to na wysokości tych... Nie, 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 nie.
Tu.
Nie, tak jak są te szczebelki pionowe.
Tu.
Tak, no. O.
A! Aj! Nie żartuję teraz.
Uderzyło się.
Nie, wbiłem sobie to w palec.
O. To może ja to jednak przymocuję, co?
O ja pierdzielę. Zobacz.
Co, leci ci krew? O, czekaj. Co ty się tak...
Boże, krew, krew mi leci.
Co ty się tak trzęsiesz?
Przemysław, krew mi leci. Zrobiłem sobie właśnie opatrunek. Tak strasznie boli mnie palec. Ja wiem, że zaraz wszyscy, połowa internetu będzie się śmiała, ale naprawdę piekło mnie to niesamowicie. Oddałem to wszystko Przemysławowi, żeby ogarnął, żebym sobie już krzywdy więcej nie zrobił. Uważaj na palce.
Wiesz co, ja mówiłem, że to jest... Będzie ciężko do tego przybić, bo to jest twarde drewno.
Przemysław, czy jak mnie tak strasznie piecze, to znaczy, że coś jest nie tak?
Tak, to znaczy, że umierasz, więc...
Muszę trzymać telefon jedną ręką, bo naprawdę nie wiem, co się wydarzyło, ale strasznie mnie to boli. Jedna skarpeta świąteczna już wisi. No powiedzcie, kochani, czy to nie jest szaleństwo dekorować dom na Malediwach? Przemysław, uważaj na swoje ręce, uważaj na swoje dłonie.
Ale klimat świąteczny musi być zachowany w stu procentach, żeby nikt tutaj mi nie zarzucił, że my nie jesteśmy vlogmasem w pełni.
Ale ja...
Ale ja wam powiem w ogóle taką sytuację kiedyś, jak byłem mały. Moja mama z moim tatą zabrali nas na wakacje, mnie i mojego brata, i też świąteczne ozdoby ze sobą zabieraliśmy, także dla nas jest to normalne, nic dziwnego w tym wszystkim. Może choinkę teraz odpalimy, co ty na to?
Nie no, czekaj, skończmy te skarpety.
Ale jest pięknie, naprawdę. To jest willa na Malediwach najbardziej świąteczna, numer sto dziewięćdziesiąt cztery.
Tak?
Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Zaraz jeszcze na stoliku postawimy choinkę z lampkami i będzie obłęd. Zobacz, zobacz, co się stało z moim palcem.
A który to był?
Przemysław, no jaja sobie robisz?
No nie.
Zobacz, co mam z palcem zrobione. Dobrze, naprawdę przejdźmy może dalej, bo widzę, że ty jakąś znieczulicę złapałeś straszną.
Zaraz to ja cię mogę znieczulić dopiero.
Kochani, dekorujemy w dalszym ciągu. W sensie ja już nie dekoruję, bo ja nie chcę stracić palca. Przemysław się podjął tego zadania. Mikołaje tutaj już wiszą. Tutaj mamy w ogóle super kranik. Ja wiem, że to jest normalne i nie powinienem tego pokazywać, ale zawsze jak wracamy z plaży, opłukujemy sobie stopy, klapki, żeby było miło i przyjemnie, bo tak obcierają niestety te plastiki, że można oszaleć. A ty się wziąłeś na sposób po moich po prostu traumatycznych przeżyciach.
Wiesz co, to trzeba mieć po prostu taką funkcję mózg, którą się włącza, aby nie zrobić sobie krzywdy.
No, to w tym momencie ty możesz już go wyłączyć, naprawdę. Przemysław, ja nie wiem, czemu ty jesteś tak negatywnie nastawiony do mojej osoby.
Ja nie jestem negatywny.
Zaraz ktoś pomyśli, że my tutaj jakiś kryzys przeżywamy.
Ja... To są za...
Oła Boże, boli mnie palec cały czas, jak go dotykam.
Tam... Przecież to w drugą rękę się ukułeś.
Nie, nie w tą, no. Przemysław, wkurza mnie to.
I tak wyglądają skarpety, już zostały zawieszone. Mam nadzieję, że wytrzymają te huragany, które się tu zdarzają. Oczywiście huragany w przenośni.
Jeszcze nie koniec.
Jak tam, panie choineczka?
Poczekaj, muszę zrobić tutaj porządek.
Ale ty się normalnie dzisiaj ubrałeś pod kolor tych skarpet.
Ja wiedziałem, co robię. O, jeszcze tutaj.
Jest, zaraz sobie znowu krzywdę zrobię.
Boże, wszystko mi...
No ale troszkę więcej czułości jej okaż.
Przemysław, ja jej okazuję tyle czułości, ja ją z Polski tutaj wiozłem. Trochę sztucznego śniegu.
Voila!
Ale zobacz, na stole mamy. I teraz czas odpalić lampki. I lampki ubierzemy tym razem... Oj, byle jak.
Trzeba, trzeba było się zapytać tych panów, co te palmy ubierali. Czy oni od dołu, czy od góry?
To nie byłby taki zły pomysł, ale naprawdę trzeba ją jakoś tutaj... Od góry zaczniemy.
Tak.
Zaczniemy od góry.
Zaraz się poplączę. A rozplątałeś w ogóle te lampeczki?
Nie. Ty byś chciał, żebym ja wszystko robił, a po prostu zero pomocy.
Ty się, ty się, ty się później, ty się później dziwisz, że się denerwuję, jak tutaj zero pomyślunku.
Przemysław, jesteś na rajskiej wyspie, ty się czymkolwiek denerwujesz?
Denerwuję się tym, co widzę.
No ja też się trochę denerwuję.
Krwawią mi oczy.
Mi krwawi palec.
Idź z tymi nogami prosto, a nie. Jak ja mam...
No idę przecież w nogach, no jak mam inaczej iść?
No prosto, kolana prosto, a nie chodzisz po prostu jak, jak nie wiem.
Zacznę od tej i jak daję krok, to ty wtedy klikaj.
Jakiś... No ale jak masz nogi zgięte w X, no to jak mam zrobić?
Dobrze, Przemysław, opanuj emocje i...
Przecież ja ci ich nie wyprostuję. Pro, prosto nogi.
Gotowy?
Przed siebie.
Dobrze.
No. Chodzisz, jakbyś chodził na obcasach teraz.
Już?
Tak, jeszcze raz.
Przemysław, nie nakręcaj mi tego.
No proszę, proszę bardzo. Ja tutaj robię...
Nie nakręcaj mi tego. Przemysław, czy ty jesteś nienormalny? To nie jest moja wina, że ja taki mam chód dziwny.
No. Ty mówisz, że chodzisz po prostu jak z wybi...
Nie, bo ty mi każesz chodzić tak. No kto tak normalnie chodzi?
Nogi proste. Ci nie każę chodzić okrakiem, tylko żebyś nogi miał prosto.
No a ja normalnie chodzę tak. Nie, już nie umiem teraz.
No. Widzisz? Prosto nogi, a nie jak struś.
Dobrze, ale zrób mi zdjęcie, bo ja żadnej pamiątki nie mam.
Dobrze. Dobrze, idź.
Zaczynam.
No, raz. Nie no, ja nie mam siły na to.
Przemysław, nie kręć tego, nie denerwuj mnie.
It's an early December morning. No one but we are up. We look out the window as it's starting to snow. And I realize as you hand me the coffee cup, I'm falling just like these snowflakes tumbling down round.
Ja naprawdę... Do...
Ja ci pokażę, jak ty chodzisz. Ja,
No dobrze, to teraz ja ciebie nakameruję.
ja ci pokażę, jak ty chodzisz. Ty chodzisz tak.
Nie, Przemysław, ja nie chodzę tak. Tak chodzą jacyś nienormalni ludzie.
No właśnie tak chodzisz.
Nie no, przecież...
Nogi, nogi prosto, przed siebie.
Ale przecież na vlogach widać, że ja chodzę no- normalnie.
Idziesz i prostujesz, idziesz i, i prostujesz. No to ty masz chyba jakiś zakrzywiony obraz tego.
Nie, dobrze, to teraz pokaż mi, jak ty byś tutaj przeszedł.
Idziesz przed siebie.
S- tak, z tej strony.
Z tej strony? Idziesz, noga, prostujesz, noga, prostujesz, idziesz, idziesz.
Ty też ocierasz udami.
Ja mam uda szersze, a ty chodzisz po prostu tak.
<laughs> Przemysław,
I, i zawsze jest, ty mi zrób zdjęcie, jakie ja mam nogi w rozkroku. Ale gdzie tu jest rozkrok? Powiedz mi, w którym momencie ty widzisz rozkrok?
ale się nakręciłeś, widzę.
Round and round, I'm falling just like these snowflakes, falling for you, falling for you. Hadn't counted on love for Christmas. This caught me right off guard. But I ain't complaining, it's a wonderful present, a gift that comes in the shape of a heart. And I'm falling just like these snowflakes, tumbling down, round and round. I'm falling just like these snowflakes, falling for you, falling for you. And if I were to make a wish upon
Ale dzisiaj fajna pogoda, tak żeby odetchnąć, co?
Dzisiaj mamy pierwszy dzień, gdzie jest upał, ale nie ma takiego męczącego słońca. Naprawdę pamiętajcie, że jesteśmy tutaj na równiku i wczoraj była ta sama temperatura, ale słońce paliło nas niesamowicie. Ale trzeba też mieć na uwadze to, że dzisiejsza pogoda jest bardzo zdradliwa. Pamiętasz, jak się w zeszłym roku popaliliśmy, jak właśnie było tak delikatnie za mgłą słoneczko, taka mgiełka, takie mleko. Najbardziej nas wtedy popaliło, więc pięćdziesiątką jesteśmy wysmarowani od stóp do głów, żeby właśnie się nie spalić, chociaż ja i tak się opaliłem e, bardzo.
Tam przed nami znajduje się mini porcik, małe molo, do którego przycumowaliśmy zaraz po przyjeździe, przypłynięciu tutaj na wyspę. Tutaj zobaczcie, mamy zaraz wejście do głównej restauracji oraz Patrycjusza, Boże, głównej restauracji, głównej recepcji. Także tutaj nas ugościli. Z lewej strony mamy tutaj jeszcze takie fajne miejsce, gdzie można sobie usiąść. A tutaj jest jakaś łódeczka, tam są takie fajne, fajne buj-, bujaki. Z tyłu tam znajduje się jeszcze centrum sportów wodnych, więc można sobie wypożyczyć kajaki, można wypożyczyć sobie skuter, umówić się na e, snurkowanie i różnego rodzaju inne aktywności wodne oraz wykupić jakieś wycieczki na przykład po lokalnych wyspach, e, czy też po prostu na e, właśnie karmienie rekinów i inne rzeczy. Tutaj mamy jeszcze jakiś sklepik z wodnymi gadżetami. Tutaj mamy tą recepcję i za recepcją znajduje się bar oraz restauracja. O, zobaczcie, idzie, idzie turysta.
it's an early December morning, no one but we are up.
We look out the window as it's starting to snow, and I realize as you hand me the coffee cup, I'm falling just like these snowflakes, tumbling down, round and round. I'm falling just like these snowflakes, falling for you, falling for you. Hadn't counted on love for Christmas. This caught me right off guard. But I ain't complaining, it's a wonderful present, a gift that comes in the shape of a heart. And I'm falling.
Wracamy do naszego domku. Na bieżąco chcemy wam opowiedzieć o tym, jakie to było niesamowite przeżycie. Przemysław, gdybyś ty nie usłyszał, że tam jest żółw, to byśmy go nie zobaczyli i nie przeżywalibyśmy tych emocji, które przeżywamy.
Ja, <laughs> ja sobie prawie... Ja sobie prawie nogi połamałem na tym pomoście, tylko usłyszałem, że ktoś zobaczył żółwia, to od razu, bo już wyszliśmy z wody, z-, ze snurkowania, już nagraliśmy wszystkie rybki, nagle hasło żółw. Ja mówię, Patryk, tam jest żółw! Ja już sobie prawie nogi połamałem na tym pomoście, schodzimy szybko. No, ale
Ale wiecie, jak mamy poranione kolana, łokcie i w ogóle wszystko. No niesamowite to jest przeżycie. Ja wiem, że każdy gdzieś tam żółwia widział w telewizji, w tych wszystkich programach Discovery, ale pływać z nim, ja miałem go na wysiąg- wysięgnięcie ręki i on tak pływał, pląsał, no niesamowicie.
naprawdę z-, z-, zobaczyć żółwia w takim naturalnym środowisku, normalnie on frunął w tej wodzie, był taki, taki, tak pięknie wyglądał, coś w ogóle niesamowitego.
Majestatyczny. Ja oczywiście się wychodząc z wody popłakałem, byłem tak wzruszony.
Jest.
Naprawdę to jest coś cudownego, coś pięknego. Dla takich chwil, Przemysław, naprawdę warto żyć. Ja wiem, że może to jest patetyczne i nudne i takie przewidywalne, ale nie wiem, czy się w ogóle też nie będzie telepał obraz, bo jestem tak podjarany i tak podekscytowany, że chyba dzisiaj nie zasnę. Mam nadzieję, że uda nam się to wszystko wgrać i zmontować do vloga, bo to było coś niesamowitego. Ale już nam aż słońce zaczęło zachodzić. Przemysław, jeszcze raz dziękuję ci za ten cudowny wyjazd.
It's an early December morning. No one but we are up.
We look out the window as it's starting to snow, and I realize as you hand me the coffee cup, I'm falling just like these snowflakes, tumbling down, round and round. I'm falling just like these snowflakes, falling for you, falling for you. Hadn't counted on love for Christmas. This caught me right off guard. But I ain't complaining, it's a wonderful present, a gift that comes in the shape of a heart. And I'm falling just like these snowflakes, tumbling down, round and round. I'm falling just like these snowflakes, falling for you, falling for you. And if I were to make a wish upon a star, would it be too much to ask? A place forever in your arms, and for this moment to last.